United Cup. Polacy wśród faworytów. W Sydney i Perth do rywalizacji przystąpi 18 drużyn, podzielonych na 6 grup po 3 zespoły. Grupy A, C i E rywalizować będą w Perth, pozostałe, w tym Polska, w Sydney. To oznacza, że biało-czerwoni w przypadku awansu do fazy finałowej, która również zostanie rozegrana w tym mieście, nie będą musieli się przemieszczać. Zwycięzcy grup awansują do ćwierćfinałów, podobnie jak po jednej najlepszej drużynie z drugich miejsc w obu miastach. Każdy mecz będzie składał się z jednego pojedynku singlistów, jednego singlistek oraz z rywalizacji par mieszanych. Przed rokiem Polacy dotarli do finału, w którym przegrali z Niemcami. Przed dwoma laty polski zespół odpadł w półfinale, po porażce z USA. Oprócz Świątek i Hurkacza w rozstawionej z numerem 2 drużynie biało-czerwonych znaleźli się Kamil Majchrzak, Maja Chwalińska, Jan Zieliński i Alicja Rosolska. Kapitanem jest Mateusz Terczyński, na co dzień członek sztabu trenerskiego Hurkacza. Najwyżej rozstawiona jest drużyna USA, w której składzie znaleźli się trzecia na liście wygrana Coco Gauff i czwarty w rankingu ATP Taylor Fritz. Stany Zjednoczone zagrają w grupie A z Kanadą i Chorwacją. Liderem Norwegii jest Casper Ruud, szóste ATP. Teoretycznie łatwe zadanie czeka w tym meczu Świątek, bo jej rywalką będzie 404 w rankingu Malin Helgo. Czesi do Australii wysłali m.in. Karolinę Muchową, 22 wygrana, i Tomasa Machaca, 25 ATP. Łącznie w turnieju wystąpią 4 tenisistki i 4 tenisistów z top 10 rankingu. Oprócz Świątek i Gauff są to Włoszka Jasmine Paolini, czwarte, i reprezentująca Kazachstan Jelena Rybakina, szóste. U mężczyzn natomiast, poza Fritzem i Ruudem, pojawią się Niemiec Aleksander Zverev, drugie, i Australijczyk Alex de Minaur, dziewiąte. United Cup będzie imprezą otwierającą sezon i sprawdzianem przed wielkoszlemowym Australian Open, który rozpocznie się 12 stycznia. Do zdobycia będzie maksymalnie po 500 punktów do rankingów ATP i wygrana, a pula nagród wynosi 10 milionów dolarów. Podział na grupy. Perth. Grupa A, USA, Kanada, Chorwacja. Grupa C, Grecja, Kazachstan, Hiszpania. Grupa E, Chiny, Niemcy, Brazylia. Sydney. Grupa B, Polska, Czechy, Norwegia. Grupa D, Włochy, Francja, Szwajcaria. Grupa F, Wielka Brytania, Australia, Brazylia. United Cup, kiedy zagrają Polacy? Reprezentacja Polski rozpocznie od poniedziałkowej, 30 grudnia, walki z Norwegią. Iga Świątek zmierzy się z Malin Helgo, a Hubert Hurkacz z Casperem Ruudem. Mecz kobiet ma się rozpocząć około 7:30 czasu polskiego, starcie mężczyzn około 9.
Pojedynek z Czechami ma się rozpocząć chwilę po Nowym Roku. 1 stycznia około 12:30 czasu polskiego zagrają Hurkacz i Tomas Mekak. Bezpośrednio po nich na kort wyjdą Iga Świątek i Karolina Muchowa. Marek z Luwuas, KS Sport.